Cześć i czołem, NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Eldeńskiego Kręgu. Ostatnio w tej wieży nie dość, że przywróciliśmy, jakby nie spojrzeć, wielki ród Radhana, to jeszcze na dodatek udało nam się zdobyć święty miecz zabójcy bogów, czy tam zabójczyni bogów, jakoś tak. Teraz pozostaje nam tutaj jaskinia, ale również złote drzewo. Przypuszczam, że na złotym drzewie nie będzie wesoło. Zważywszy na to, że na tym Kaelidzie radzę sobie tak, troszkę słabo. Ale miejmy nadzieję, że tym razem jakoś pójdzie, wiecie, troszeczkę lepiej. Oho, coś się tu świeci, dawaj to. A, bo ja w ogóle mam 90 tysięcy i ja sobie tak patataję z tymi runkami. No dobra. A, bo to jest głęboka studnia siofry. Dobra, to może nie będę ryzykował. I najzwyczajniej na świecie przeniosę się na przykład... O, tutaj. Wiecie, trochę słabo trzymać te runki. Lepiej sobie postać po prostu ulepszyć. No, tylko co byśmy mogli tutaj... Siłę na przykład... O, i witalność może w końcu bym coś wsadził. Tutaj się zwiększy o 3 aż. Więc bardzo chętnie przygarnę to. Ale jeszcze chwila, zobaczmy. Ten miecz. Ma przelicznik ze wszystkiego praktycznie D. Braknie mi tu zręczności plus witalności, wiary. Ale jest lżejszy, to jest fakt. Tylko teraz pytanie brzmi, jakie tutaj będą właśnie przeliczniki. Czy nie będzie ta broń lepsza po prostu? Dobra, nieważne. Gdybyśmy sobie zmienili W ten sposób. Tutaj średni ciężar będzie. Także ja bym może właśnie tak to trzymał. No i dobra. Będzie ok. Dajmy rozwój postaci. Wsadźmy sobie w siłę plus no, w tą witalność tutaj. Warto zaznaczyć, że zawsze tam będziemy mieli powiedzmy jakieś możliwości resetu postaci. Dzięki Rennali, ale mniejsza z tym. Teraz biegniemy sobie tam. Gdyż mamy na mapie jakiś dziwny punkt z tak jakby dziurą, a to oznacza, że będzie tam jaskinia. No, tylko tędy raczej tam nie przebiegniemy, ewentualnie tamtędy. Tu jest ta studnia Siofry. Wow. Close enough, my friend. A, no jest smok, ale jakiś taki skamieniały, tudzież martwy. O Jezu, nie mogę mapy otworzyć. No ale dobra, w takim wypadku będzie wychodzić na to, że ta jaskinia jest gdzieś tutaj. No ja powiem szczerze, że zobaczyłbym sobie w końcu na mapie. O, przede mną jest. A. Przy Seliańskim mieście?
O, tutaj w ogóle mamy ten. Wieczne więzienie. Którego nie odkryłem jeszcze. Selliańskie Wieczne Więzienie. Myślicie, że damy radę tutaj? Warto spróbować. No nie był jakimś ciężkim przeciwnikiem. Mag bitewnych Hugues. No, tylko popioły wojny tutaj zyskaliśmy, nic więcej, więc w sumie dupy nie urwało. Okej. Coś tutaj niekoniecznie poszło. Nie pomyśli tego konia. Tam chyba był ten generał O'Neill. O, tędy chyba będzie się dało zeskoczyć. O, chociaż kurna. Nie no, powinno dać radę. To co tam w ogóle żelazna dziewica robi? No ja pierniczę. No, bo tu się da pozyskakiwać, tak. Tu w ogóle jest jakaś jaskinia. I to nawet nie jest ta jaskinia. Opuszczona jaskinia. Ożeż w mordę jeża, tu pełno tej zgnilizny szkarłatnej. No dobra. Spróbujmy to zrobić, bo czemu by nie?
I co jest? Czemu ja nie mogę biegać w ogóle? Okej. Dziwowna sytuacja. Boże, mordę jeża, jakie zwalone to jest. Co do kija wafla? Smoczej rany. Czemu mi się szkarłatna zgnilizna napełnia? No powaliło? O ja pierniczę. No i w dalszym ciągu mi się napełnia. No zacnie, powiem szczerze. Ja pierniczę, dobra.
Jak nie jedno, to drugie, no. O Jezu. Ło! A, bo was jest dwóch. No dobra, poszło tak w miarę. Złoty skarabeusz w nagrodę. No, za dużo tych run nie dostałem za nich. No ale w każdym bądź razie lepszy ryc niż nic. Dziwna trochę tutaj lokacja, nawet tu specjalnie niczego nie zdobyłem jakoś tak szczególnie. No w każdym bądź razie skarabeusz złoty. A co to jest? A tu jest. Zwiększa liczbę runów z pokonanych wrogów. O proszę. No to się może akurat przydać bardzo. Tylko serio, bo mam obciążenie większe. Wow. No cóż. Lepszy ryc niż nic. Oj, w tym momencie myślę, że zakończymy sobie odcinek, bo jakby nie spojrzeć, znaleźliśmy jakieś randomowe po prostu sobie tutaj ruinki. Znaczy ruiny, to nawet nie ruina, jak po prostu jaskinia jest. Odpoczniemy sobie tutaj i oczywiście ruszymy stąd dalej w kolejnym odcinku do kolejnej jaskini, która najwyraźniej jest tutaj. A później myślę, że już do złotego drzewa. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się.